Największą piętą achillesową tej karty jest fakt, że to jest ostatnia seria, która nie miała rdzeni RT.
Tak, ale pamiętaj, że 1080 i kolejne z tej serii 10 i tak dalej, to tak naprawdę był koniec starej, jak to się mówi, drogi kart graficznych rozwoju, który pokazał, że nowe procesory nowe mogą zaproponować dużo więcej przy mniejszym poborze prądu i tak utorował drogę RTX-om, tak?
Pewnie niektórzy by z Tobą mogli polemizować, bo wielu testerów, wielu recenzentów uważa, że dopiero właśnie GTX 10, w tym 1080 jako taki prawie że sztandarowy model, pokazały pełną moc architektury Pascal. A potem to już się skończyło.
No tak, no ale wiesz, no bez Pascala nie mielibyśmy późniejszych edycji. To jest karta, która w ogóle to cała generacja zostawi jakiś trwały ślad, bo to jest pierwsza generacja chipsetów graficznych, które na laptopie nie miały takiej różnicy wydajnościowej jak klasyczny desktopowa wersja. I w tym momencie ta różnica między osobą grającą na laptopie a osobą grającą na desktopie bardzo mocno się zmniejszała, więc po raz pierwszy wtedy pojawiły się takie komputery gamingowe, które pozwalały na grę w przyzwoitych FPS-ach na przyzwoitym sprzęcie, tak?
Tutaj się z Tobą zgodzę, natomiast tylko częściowo, bo no jednak ograniczenie w postaci TGP, wydajności układu chłodzenia laptopa, który już wtedy łączył ze sobą bardzo często zarówno rdzeń procesora, Intele wtedy głównie dominowały, no bo Ryzenów nie było jeszcze, na AMD wtedy, no nie czarujmy się, nie miało za dużo do zaoferowania, bo to jeszcze nie była era Ryzenów, tak? No i ten układ chłodzenia musiał odprowadzać tak naprawdę jednocześnie ciepło z rdzeni, które miały prawo mieć to TGP na poziomie 180 W i jeszcze z procesora, który potrafił dodatkową setkę nawet dorzucać, nie?
Zgadza się.